Keep it on the level. Keep it on the level. I'm, I'm climbing up the. Keep it on the level.
Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam liquid od firmy Kilo. Będzie to Cereal Milk. Jest to liquid zagraniczny, bardzo znana marka. Bardzo znana marka. Smak Cereal Milk również jest znany dużej rzeszy yy, waperów. Zawartość nikotyny trzy miligramy, butleczka piętnaście mililitrów, a ten liquid zdobyłem na Vapexpo. W Polsce widziałem już, że są dostępne za cenę około czterdzieści złotych za piętnaście mililitrów, więc jest to sporo. No ale dobra. Eee, Cereal Milk jest to popularna owsianka. Tak. Eee, no i w zapachu czujemy takie mleczko. Nie jest to mleko takie naturalne. Bardziej bym powiedział, że to jest mleko z takie skondensowane, aczkolwiek może to jest nuta tych zbóż. Jest bardzo, bardzo specyficzny zapach. Eee, bardzo podobny jest do Kibery Jogurt z Kilo. Nie wiem, dlaczego mi się to tak z tym kojarzy. Kibery Jogurt również będzie recenzja. Ale jest taki specyficzny, na pewno mleczny, mleczny zapach. No dobra, ale zobaczmy, jak to będzie smakować, jak to będzie oddawać, e, oddawać wrażenia zapachu. E, liquid jest gęstawy. E, myślę, że to jest chyba pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bądź troszeczkę więcej jest e, glicerynki. No ale dobra. Encom sto pięćdziesiąt watów. Atomizer, e, Aromamizer Supreme od Team Grave'a. No i mamy pięćdziesiąt watów na grzałce zero przecinek piętnaście ohma na trójkątach od e, Poisona. Zobaczmy, jak to smakuje. Powiem Wam, że smakuje naprawdę mega. E, ja już jestem w połowie drugiej butelki. Nie mogę się oderwać od tego smaku. E, mamy to samo co w zapachu, czyli czujemy delikatny posmak mleczka e, z delikatnym jakimś tam posmaczkiem zbóż, owsianki. E, Czuć ewidentnie truskawkę, przynajmniej, przynajmniej moim zdaniem.
No i to jest na pewno liquid dla fanów smaków kastardowych. Aczkolwiek nie jest to sama stricte kastardówka, ale myślę, że dla osób właśnie, które bardzo, bardzo, bardzo przepadają za kastardami, ten liquid będzie dobrą propozycją. No w Polsce jest dostępny, jest, no nie jest tani, ale jest warty swojej ceny, więc naprawdę polecam go spróbować. Jeśli oczywiście macie okazję, yy, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o tę recenzję. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do kolejnej recenzji liquidów. Siemanko!